Dzisiaj mam Koziska z tej strony TheMatiPlayz i witajcie w kolejnym odcinku z Call of Duty Mobile. Nie udało mi się wczoraj wrzucić odcinku, albo przedwczoraj, albo nie wiem, czyli w poniedziałek jak zazwyczaj wrzucam to, więc pamiętajcie, godzina tak piętnasta, bo jeszcze muszę zmontować odcinek. To więc piętnasta na kanale, sub, łapka i powiem wam tak szybko, że no wyszedł nowy sezon, a jeszcze ranked się nie zresetował i nie mam, mam dopiero Mastera jedynka, a możliwe, że odcinki mi się usunęły. To więc chyba będę musiał coś nagrać później. Ups, upsi. <laughs> To będę musiał coś nagrać. A dzisiaj testujemy, znaczy gramy najnowszą mapę w Call of Duty, która jest dodana tylko na Call of Duty Mobile, inaczej zwaną Cage. To więc tu będzie zdjęcie. To więc zobaczycie. I trzeba powiedzieć tak, inaczej. To więc, to więc gramy w nową mapę Cage. Jest na razie tylko jest wszyscy na ka- każdy na każdego, deathmatch i chyba frontline i był, jak ta mapa wyszła, Snipers Only, ale jej chyba już nie ma. Nie, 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 K R sześć. O, nice. I'm, nie powinno mnie tu być. Uhu. Jak jeszcze żyję, mama, wytłumacz mi to, o, jest za mną, mówię ci to. Hej, hej. No kurde, zabrał mi killa. O, widzę ich, widzę ich. Mam aima, mam, nie mam aima. Zabili mnie. <laughs> To jest Harmidel na tej mapie, ale lubię ją. Lubię Harmidel. Każdy raszuje, a trzeba tak taktycznie grać, bo wiecie. O kurde, no ja czemu myślałem, że go zabiłem? Jak ja nie zginąłem? O kurde, kolejny M S N C. Nie zabił. Tu na tą mapę radzę wam jakąś S M G dobrą, na blisko. Bo tu inaczej niż bliżej nie będziecie walczyć, moim zdaniem. Kurde, U A V mają. Nice. Sorry, teammate. Kurde. Hoppa. Nice, mamy go. Dobra, nice, nice, nice. Sik. Widzę go. Spokojnie, mam, jestem za nim, nice. Typ nie patrzył na mapę. Przeładuję się na spokojnie, widziałem go. Kurde. Chyba myślałem, że spaszuję, ale go zabili najwidoczniej. Tu jest. Kurde, weź, nie zabijaj mnie. O, dziękuję. Dobra, kolejny.
Patrzcie na to jeden. Kurde, o Jezu. O Jezu. Um! Aj, chciałem go z R P G walnąć. Beka bywa. Nie, przypomina mi ta mapa trochę, powiem wam. Yy, zium. Yy, trochę Kill House, ale tu chyba bardziej da się schować. Tak, nie jest tak aż, jest trochę chaotycznie, a nie Kill House, w sumie trochę inną mapę, bym powiedział, jak ona się nazywa. I got wrecked. Ja sobie muszę przejść, Jezu, jaki jestem słaby w tę grę. Już się zaczyna. Yy. Kurde, dziękuję teammate. Wygraliśmy, o kurde. To więc yy, jak się ta mapa... No Kill House, powiedzmy, że to Kill House, bo to najmniejsza mapa. To więc moim zdaniem ma... Lep... W ogóle lepiej się na niej gra, yy, ma fajną środek, ma fajny, jak tam jeden na jeden. I moim zdaniem to będzie spora mapa, ym, to jedna z lepszych map, co będą ludzie jeden na jeden. Jak był kiedyś Nuketown, to teraz będzie ta mapa w Call of Duty Mobile. Dobra, kolejna gra, sześć minut na liczniku i ostatnia gra dnia. Dla mnie też, bo trochę już no-lifiłem w rankeda możliwe. Chciałem sobie wbić Mastera dwójeczkę, żeby po prostu sobie już mieć akacza fajnego. Tanka, skin. Jeśli nikt nie, ktoś nie grał, to żałujcie. Plecy, plecy im robię. Nice. Słyszę go za mną chyba. Tu będzie. Dobra, triple kill. Na górze. Skoczył. Kurde, wiedziałem, że gdzieś był na górze, ale nie wiedziałem gdzie. Ej, przegrywamy do tego, kurde. Jak to jest możliwe? No w sumie ja... O kurde! O, wiedziałem, że przegram. To było trochę głupie z mojej strony zrobić takie, takie coś. Wiem o tym. A, aim. Bot nie zadziałał. O kurde, nice aim. <laughs> No mówię, aim się wyłączył. Niech się załączy znowu. Poczekaj, musicie poczekać chwilkę. O, powoli się chyba włącza, tak wam powiem. Tak powoli coś łapie. Nie gadamy o tym. Jakbym kurde zginął. A, zginę.
Ech. Mam za wysokie striki. Bo sobie próbowałem... Wiecie, trzeba Witolda ten zarąbać na rankedzie. Chyba tylko raz mi się ze snajperki jakąś wartowską rankeda zdobyć udało tak. O, aim bot zadziałał, ale desync nie dopadł. Tak wam powiem. Desync nie dopadł. Du, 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 du. O kurde, co ty tu robisz mi tu?
Friendly X S one Goliath is coming.
E?
X S one Goliath is
Jaki? Nie wiem, czy mu się to opłacało.
X S one Goliath is coming. Bring it up, squad.
Enemies?
Team, enemy U A V spotted.
Nie.
Hostile hunter killer drone inbound.
Kurde, wyjdź sobie, pójdź se stąd. Tu jest. Coś, nie macie. Mama, czemu cię tu nie ma? Ja cię szukam, szukam was. Kurde, kurde, kurde. Pięciu ich tam było.
Enemy's X S one Goliath is coming.
A to teraz tu macie dwie takie proste. O, tu wchodzi się schody, tu też schody. Nie wiem, która strona jest lepsza, bo ja dużo nie gram. I po drugiej stronie jest tak samo i na środku są takie dwie kolumny. No i filozofa całej mapy, to więc powiedzmy już tak na dzisiaj. Chyba nagram od razu potem odcinek, bo póki mam czas, nie? To więc dzięki wam wszystkim za oglądanie. Jeśli film wam się spodobał, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i skomentuj, czego chcecie więcej. Ja się z wami żegnam i nazywam się TheMatiPlayz i mówię nara.